Dranyt. Gramy sobie dzisiaj w Hill Climb Racing. Jeszcze raz, cześć siemanko. Więc co? Otworzymy sobie paczuszkę. Dużo rzeczy tu się zmieniło u mnie, jak nie nagrywałem odcinku, bo nie miałem czasu. No, do rajdówki, fajnie nawet. No więc tak. Jeśli zastanawiacie się, jak wygląda życie takiego youtubera, z chęcią opowiem. To jest tak. Przychodzisz sobie do domu, no i stwierdzasz sobie, a akurat mi się chce nagrać odcinek. No i sobie taki nagrywasz. No i tyle. A jak nie masz ochoty, to nie nagrywasz. W ogóle w ostatnim odcinku obiecałem, że pogram traktorem, więc tutaj zagrałem traktorem. No ja nie wierzę, to ma być traktor na mapę las. Nie, ja nie wiem, o co chodzi. No las ma być to dobry traktor, a widać, na czym wysiada. W ogóle zobaczymy, jaka będzie mapa na neonie traktorem. No, na neonie jest zupełnie inna niż tam traktorem, niż Monster Truckiem. Żem się nie dziwię, 38 metrów. Chodzi mi o tego akurat pucharka. Tutaj mamy wysoki rekord. Więc wybierzemy sobie na przykład mapę. Którą by tu rozwinąć mapę? Może Święta Bożego Narodzenia. Tutaj mamy rekord 1528 Monster Truckiem, 877 Trophy Truckiem, 326 garażem, 123 traktorem, tak? Spróbujemy pobić rekord garażu. Czy się uda? Zobaczymy. Święta Bożego Narodzenia. Jeden. Jeszcze pojazd trzeba sobie wybrać. Wezmę sobie to autko. Dalej. Tak, widzicie, mam tutaj legendarną część jedną. Tu mamy epicką, to mamy epicką. Ale bierzemy oczywiście legendarny silnik. No i start.
No już widzę mój rekord. Fail. Próba jeszcze jedna. W ogóle właśnie wymyśliłem coś takiego. Ile będzie łapek w górę pod tym filmikiem, tyle tysięcy będziemy mieli w takiej jakby skarbonce. O co chodzi z tą skarbonką, od razu mówię. Wybierzecie sobie coś, co ja mam kupić. I w tej skarbonce tyle, ile będzie łapek w górę, tyle tysięcy będzie. Jeśli i po prostu nie będę mógł wydać tamtych tysiaków, no powiem rekord, tylko będę musiał mieć właśnie tyle. Nie? No i na przykład ustalić, że mam sobie kupić przykładowo, nie wiem, autokar. I wtedy jak będzie już, no w sumie już później się nazbiera tam już 200 łapek w górę przy całej serii, to będę mógł kupić autokar. Rozumiecie sens? No, więc zostawiacie łapki w górę, ja będę je liczył i będę tyle miał pieniążków, tysięcy tyle. Dobra, kład. Może trening wojskowy. 5 minut gram. Może jeszcze to tam zobaczymy sobie gdzieś, gdzie mam bardzo malutki rekord. A nie ma zbyt dużo takich map i spróbujemy go pobić. Ciężko się jeździ. Od razu mówię, że niektórymi pojazdami się strasznie ciężko jeździ, bo wy widzicie tylko pedały, które są klikane, ale gra się o wiele trudniej niż to wygląda. W ogóle dzisiaj w Brawl Stars dropnąłem nową postać, Gina. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie odcinek, jak będę wbijał na Ginie pucharki. Może jeszcze dzisiaj jakiś odcinek nagram.
Więc ja będę miał zanotowane, ile tych łapeczek w górę jest i ile tysięcy macie w skarbonce. Więc co? Dawajcie łapki w górę i wybierzcie, co mam kupić. Jeśli nie wiecie, co mogę kupić, to wam za chwilę pokażę. Wiem, że mam mało paliwo, bo wiem, że przeskoczyłem paliwo. W ogóle co to jest ta kółka? Jakieś naleśniki, ciasta czy co? Dobra. Tutaj wam zaraz będę pokazywał powoli, co mogę kupić. Więc napiszcie. Jeśli coś z aut, a jeśli chodzi o mapy, to tak. W ogóle teraz jak wam pokazuję, to się nie odzywam. Wulkan, plaża, fabryka, kolejka górska, noc, dach, złomowisko, budowa, tęcza, nawiedzony, biegun północny, elektrownia, arena, dżungla, prognoza. Więc to mogę kupić, bo jeszcze tego nie posiadam. Jeszcze są 8 minut, więc zobaczymy, gdzie mam bardzo malutki rekord. Tu będzie taki rekord dosyć do pobicia, tylko jakieś dobre autko trzeba sobie wyczaić. Jeśli takie coś jeszcze nie wcisnę, może motocross. Uuu, to tu. Żeby pobić rekord na mapie, muszę pobić swój rekord motocrossem.
Tego będę wszystko liczył z wszystkich odcinków. Naprawdę bardzo fajnie. Może jakieś inne autko. Może coś z garażu. Może tym Monster Truckiem właśnie. Może Monster Truckiem. Można to. Nie? To jest ostatnia próba pobicia tego rekordu. Co tu się dzieje? Znów. Dobra, ja no, nie wierzę. W ogóle chcecie, żebym ja jeszcze nagrywał jakieś inne odcinki? W ogóle nie wiem, czy chcecie, żebym jeszcze nagrywał Brawl Stars. Napiszcie, czy wy chcecie, żebym jeszcze nagrywał Brawl Stars, bo ja tak nie wiem. Bo ostatnio nie ma tych odcinków z Brawl Stars. Jeśli chcecie, żeby było też na razie trochę tych odcinków z Brawla, bo ostatnio nie nagrywam tych odcinków, no to możecie napisać w komentarzu. Więc zostawiajcie łapeczki, żebym miał nowy rekord. Więc żebyście mieli więcej dolarów w skarbonce. Zostawiajcie też subskrypcję. W ogóle jeśli będzie nowa subskrypcja jakaś, bo ja wiem, ile mamy w tym momencie, w którym nagrywam ten odcinek, to tyle tysięcy też idzie na skarbonek, ile dojdzie nowych subskrypcji. Więc jeśli oglądasz mnie, nie subskrybujesz mnie, a chcesz, żebym coś kupił, to tak, napisz to w komentarzu, co mam kupić. Tam pokazywałem wam, czego mi brakuje. Oraz ten. No, zostaw łapkę w górę i subika, nie? Jej, no czemu tylko 200 za backflipa? Przecież to są 5 razy mniejsze wypłaty. Normalnie, no 5 razy mniejsze. No, pobiłem swój rekord tym autkiem, nie? Tym autkiem nie jeżdżę, raczej chodzi mi o Climbera. Mogę tym się przejechać. Szczerze nie lubię tego pojazdu, no ale dla was mogę. Jak będzie tutaj 1000 diamentów, to może w czwartym odcinku już tyle nazbieram i w piątym odcinku zrobimy opening. Dwóch złotych skrzynek i prezenta.
W ogóle w Brawl teraz nie wiem, czy mam zbierać na opening, ale chyba nie będę zbierał w Brawl na opening. No bo nie wiadomo, kiedy ci dropnie postać, nie? Ale w końcu mam tego Gina. Jak ja się cieszyłem, jak go trafiłem. Jakbyście tylko wiedzieli. Tak, wiem, żebyście chcieli, żebym dalej jechał. W ogóle dalej już nie zajadę. Ale muszę kończyć odcinek, więc no cóż. Widzimy się w następnym.